Halo, cześć, witajcie drogie strzelce. Witam, zapraszam Was na tarot tygodniowy od dziewiętnastego do dwudziestego piątego lutego. Bierzcie to, co z Wami rezonuje i oczywiście przede wszystkim yy, podchodźcie do tego z dystansem, tak? Bo nie z wszystkimi to może rezonować i to nie znaczy, że yy, to jest yy, oczywiście dla Was wszystkich. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, oczywiście yy, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość, o związki, yy, jak również w horoskopie wedyjskim, prawda? Ja zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, do obserwacji. Komentarze też yy, mile widziane, jeśli z Wami będzie rezonować, to proszę mi pisać, tak? Będzie mi bardzo miło. Jak również zapraszam na czytania indywidualne. Jestem dostępna na y, innych portalach społecznościowych. Link macie tam w opisie, y, gdzie y, właśnie też jestem z codziennymi przekazami. Także zapraszam Was serdecznie. Więc, drogie strzelce, zaczynamy. Temat tygodnia. Temat tygodnia dla strzelców. Jaki będzie temat tygodnia? Ojeju, strzelce, jak było u e, <laughs> lwów przed chwileczką. Jeszcze karta sprawiedliwości i czwórka pucharów. No, oh my god, że tak powiem, strzelce. Kochane kobiety e, lub mężczyźni, lub mężczyźni, jeśli macie z taką osobą do czynienia, która do Was wychodzi z uczuciami, tak, e, spod znaku lwa lub e, bliźniąt, możecie mieć z taką osobą do czynienia. To jest osoba przede wszystkim, która w pełni oferuje się wobec Was uczuciami, tak, i e, taką e, czystością, pełnią tych uczuć. A e, jeśli chodzi o kobiety, to przede wszystkim Wy, e, kobiety też uważajcie e, na swoje uczucia, tak, do kogo z nimi wychodzicie. Przede, przede wszystkim też z miłością samej do siebie, bo to też jest na pierwszym miejscu, żeby kogoś darzyć uczuciami, tak, to najpierw trzeba mieć szacunek i przede wszystkim siebie własną kochać i akceptować. Widzicie na te promienie dookoła, jak te uczucia aż wędrują wszędzie. I to e, przede wszystkim kierowanie się empatią, wyrozumiałością i czułością. Tak do serca przyłóż. No i właśnie. Wasza energia. No. Król buław. Król buław to jest osoba porywcza, no wasz charakter, wasz temperament, drogie strzelce. Wy to yy, <laughs> Znam, znam osób spod tego znaku i ja wiem, że te osoby lubią działać, lubią być w ruchu, tak, lubią swoimi postanowieniami, postanowią, później działają. Znaczy ten, to jest rycerz, przepraszam. I to właśnie takie są dość porywcze te energie. Jeszcze odwrócona miłość, nie wiem dlaczego ona mi się tak odwróciła. To jest wybór, tak? Takie niezdecydowanie, jeśli chodzi o uczucia, o związki. No tutaj też i transformacja się rysuje po jakimś zranieniu, do którego musiało dojść, a tutaj e, też i zielone światło na tworzenie czegoś nowego po przemyśleniach i tu otwiera się dla nas szansa, być może po jakimś e, zranieniu, jakimś zawodzie, ale póki co wy macie wybór, tak? Wy macie wybór, drogie strzelce, do kogo się zwrócić z tymi uczuciami. Teraz, jakie pozytywne wpływy do Was w tym tygodniu przyjdą? Sama mi się odwróciła dwójka pentakli. Dwójka pentakli to przede wszystkim możliwości i to też yy, zadbanie o własną stabilizację, tak, żeby nie było yy, tego yy, zachwiania tej równowagi, prawda, i stabilizacji. I tutaj no, jakieś walki, jakiś konflikt, też wasza energia się szykuje i to no, w kole fortuny raz u góry, raz na dole. Tutaj jest żonglowanie tymi opcjami. Zaraz dopowiemy i się dowiemy. Zaraz dopowiemy i się dowiemy, dlaczego dwójka pentakli w pozytywach. To są możliwości. Nowe możliwości się do Was, e, przed Wami się otwierają, jeśli chodzi o zarobki, tak, o możliwości. Tylko że też jest niezdecydowanie pod tym względem. Właśnie, a czemu jest niezdecydowanie? Bo sami chyba nie wiecie, czego chcecie i to trzeba chyba tak na boku sobie odciąć się, usiąść, tak <coughs> i przemyśleć sobie swoje działania, które macie wykonać wraz z jakimś nowym początkiem. I właśnie tu jest obieranie tego wszystkiego, planowanie. Na spokojnie, nic pochopnie, nic pochopnie, jak ten paź kielichów. Nie robić nic pochopnie i nie bujać gdzieś tam w obłokach taką, z taką niedojrzałą energią, tak? Bo tutaj możecie po prostu yy, no, stracić, stracić lub straciliście, a nie cieszyć, nie cieszyć się z tego, co już macie, tak? Z tego, co już macie, bo ten, jak tutaj jeszcze się pokazał król pentakli, to wy nie cieszycie się z tego, co macie. Macie stabilizację, macie dochody, już jak tyle osiągnęliście, to możecie jeszcze więcej, tylko że po prostu w odpowiedni sposób, po przemyśleniu tych decyzji i planów, i obranie właśnie tych sobie tych planów, jak, to, jak do tego dojść. Na co uważać, drogie strzelce?
Na co uważać? O, królowa buław sama wyskoczyła. Baran, lew lub strzelec. Ognista energia. Kobieta, która kieruje się pasją, pożądaniem, lub to jest wasza energia. Mhm. Ale to jest się energia ryb. Przede wszystkim też i by <clears throat> i barana, tak? <laughs> Ale przede wszystkim to jest osoba, która przyciąga takim magnetyzmem do siebie, która skupia na siebie uwagę wielu mężczyzn, tak? I która po prostu no, też ma wiele do wyboru. I też ona przede wszystkim będzie działać w takim kierunku, żeby osiągnąć wszystko równymi, różnymi sposobami. Ale tutaj właśnie jest coś ukryte przed wami i wy tego po prostu nie widzicie. Wasie pentakli, tutaj as buław i szóstka buław. No, wy tutaj marzycie o rozpoczęciu czegoś nowego, nowego związku i żeby była ta równowaga w braniu i w dawaniu, tak? Ale tu, no jednak w ósemce yy, mieczy, <clears throat> przepraszam, w dziewiątce mieczy czujecie jakieś przytłoczenie z tego powodu, bo wy, drogie strzelce, o czymś nie wiecie, ale zaraz zapytamy, o czym strzelce nie wiedzą. Dlaczego ta królowa buław? Mhm. O czym strzelce nie wiedzą? No właśnie, że ta osoba ma coś do wyboru. Nie, być może nie jesteście tylko wy. Coś jest ukryte przed wami. Nowy projekt. Tutaj ona stawia na naukę, na samorozwój, przede wszystkim, by osiągnąć nowe cele. I ona patrzy w dal. W trójce buław ona y, coś już ruszyła do przodu. Ta osoba, lub to jest wasza energia, lub wy wyruszyliście strzelce do przodu i czekacie, tak? I to jest jeszcze jakiś konflikt wewnętrzny. Oj, energia lwa się jeszcze rysuje, to jest siła, to jest moc, to jest stawianie granic, by osiągnąć swoje cele. Tutaj jest walka o to, by osiągnąć swoje marzenia i ta osoba być może właśnie takie coś planuje i to jest przed wami ukryte. I wy o tym nie wiecie, bo ktoś nad wami tutaj być może nie macie z tą osobą kontaktu, a ta osoba może za waszymi plecami coś tam działać, a wy po prostu tego nie widzicie, bo jesteście może poza zasięgiem tej osoby. I tak być może. Mhm. Że wy jesteście od tej osoby może odcięci, tak? I ktoś, y, macie jakieś blokady pomiędzy sobą, y, że jedno tu, drugie tam, a nie wiecie, co nawzajem u siebie, u siebie y, się dzieje.
<clears throat> Tak teraz, na czym się skoncentrować w tym tygodniu, drogie strzelce? Na czym się skoncentrować w tym tygodniu? Na budowanie stabilizacji przede wszystkim, na pieniądzach, tak? Yy, Zodiakalna panna się rysuje i jako wy przedstawiacie się jako cesarz. Tutaj jest chyba to wszystko bardziej skierowane, tak mi się rysuje, to jest do mężczyzny przekaz. Drogi strzelcu. No. <clears throat> Drogi strzelcu, przede wszystkim tutaj pokazujesz jako e, mąż, e, partner, tak? Tutaj chcesz osiągnąć jakiś cel, stabilizację. Tu już zbierasz y, powoli o, y, koszty, z, tfu. Zbierasz po prostu pieniążki, żeby po prostu zacząć budować coś nowego. Ja tutaj tak to widzę i ty to tak samo widzisz, y, robisz w tajemnicy, tak? I tu masz do wyboru. Nie jesteś z tego zadowolony, bo być może jesteś z jakąś osobą, która do ciebie pała tutaj uczuciami w tej Królowej Kielichów. Ale to nie jest to, być może, czego tak naprawdę pragnąłeś, tak? W tym osiągnięciu tego celu, tego szczęścia. No i jeszcze tutaj zatracenie się w marzeniach, tak? Marzenia o czymś innym, żeby wybrać inną drogę. I to jest zakończenie tego cyklu. Mhm. Tak, bo to jest jeszcze zyski z przyszłości, tutaj załatwianie. Tu, tutaj się dużo dzieje, dużo się będzie działo. A co jest tutaj? Jeszcze zobaczymy. No, zdrada, czy kielichy i przemyślenie sobie tych decyzji, bo tutaj było coś ukryte. Ukryte. Zobaczymy, dlaczego ta dziewiątka pentakli. Tutaj skupienie się na finansach i na materii, na budowanie stabilizacji. Na tym będziecie się teraz skupiać w tym tygodniu i w różny jakiś sposób będziecie tak robić, żeby mieć, nie stracić i żeby po prostu właśnie po stratach. Po stratach tutaj były straty, no. I teraz będziecie zaczynać coś nowego, nowy plan, nowy projekt, nowa praca i też nauka w tym kierunku. Być może będziecie chcieli się spełnić w czymś, no, o czym marzyliście. A tutaj co jest? Świętowanie? No. Zamiast cieszyć się tym, co macie. No, jeszcze Królowa Pentakli. Tutaj mogą być jakieś straty związane, być może doszło do jakiejś zdrady, a tu yy, właśnie czujecie ten zawód, tak? Nie cieszycie się z tego, co macie. Mhm. No. No i właśnie, wyglądacie, wyglądacie. I cały czas tutaj jest iluzja, że być może yy, ta osoba, yy, być może ta osoba właśnie tutaj, którą darzycie uczuciami, yy, która was darzy uczuciami, to ona jest ta, co wam jednak tak trochę nie gra, a tutaj się rysuje ta osoba, yy, o której myślicie.
Ta z przeszłości. Ona mi tutaj wygląda. Bo wy chyba z tą osobą byście chcieli mieć znowu coś nowego. A tu wyskoczył mi giermek kielichów. Uważajcie na plotki, na bojki. Ktoś da informacje z lewego źródła, mogą być nieprawdziwe. Jak również wy też nie rozsiewajcie żadnych bio-, bojek i też, y, y, drogie strzelce, uważajcie na swoje emocje, bo mogą być skrajnie nieodpowiedzialne, tak? Y, lub z taką osobą możecie mieć do czynienia. Ten paź mieczy, ten giermek mieczy, zwał jak zwał, ale y, jak mówię, tutaj y, jest takie y, po prostu bronienie siebie was y, fałszywymi informacjami y, i też wyciąganie fałszywych wniosków z tego, co ktoś wam powie. Jakie informacje do was dojdą, jak ktoś was może obserwować, albo wy kogoś obserwujecie w internecie. Także dopasujcie to do siebie, tak, bo to jest e, związane z nowym początkiem, tak, i to yy, was po prostu dobija. Mhm. Bo wy tu będziecie chcieli po tych stratach zbudować coś nowego. Ale tu nie w ten sposób, zaraz to powiemy. Nie rozpowiadać jakichś takich nieprawdziwych informacji i też nie słuchać. O, tutaj wezmę, bo mi się kamerka. Nie słuchać y, informacji y, z niepewnych źródeł, jeśli nie są to one sprawdzone, jeśli nie jesteście pewni, że to jest prawdą, też uważajcie na swoje też i skrajne emocje, tak? Na taką, takie niezdecydowanie i niepewność. Tak, o, zbudowanie, dążenie do szczęścia, wy czekacie na coś, tak? Że ktoś czeka na coś do osiągnięcia e, jakiegoś spełnienia marzeń. Mhm, tak, i to jest zakończenie jakiegoś cyklu. Zakończenie być może, o, i otwarcie czegoś nowego. Wraz z zakończeniem Karta Świata jest ostatnią kartą Arkan Wielkich, a to jest e, As Pentakli, jest kartą bramy. I to musi się zakończyć, to musi się zakończyć ten tutaj cały ten cykl, żeby mógł się otworzyć nowy, nowy początek. To też może być powrót do osoby z przeszłości, jak i wy możecie chcieć wrócić do jakiejś osoby, żeby rozpocząć coś nowego, zarazem z zamknięciem starego, tak? No i tu będzie jednak bitwa z myślami, taka bitwa wewnętrzna lub konflikt z kimś, tak? Ale tutaj widzę działanie, działanie w tym kierunku. No ale co? No ta osoba, wy po raz kolejny jako rycerz kielichów, a ta osoba jednak do was z, zim, z zimnymi uczuciami jednak się kieruje, bardziej intelektem, rozumem. I tutaj nie ma uczuć. No, bo co? Bo to jest osoba z przeszłości. I wy marzycie o tym, tak? O domu, o dzieci, o rodzinie, być może macie wspólne dzieci.
A ta jednak królowa kielichów, królowa buław już tutaj się wcześniej pokazała. Ona jednak stawia na siebie, na własne działania, na spełnienie własnych marzeń. I ona sama kreuje własną rzeczywistość wraz może właśnie z dziećmi, z rodziną. I tu będzie osiągała swoje cele i nowy początek po karcie wieży. No. Tak się to rysuje. Teraz zobaczymy właśnie, jak tam w uczuciach i w miłości, jeśli macie związki, dom, rodzinę. Zobaczymy, jak się rysuje to. Jak się rysuje, drogie strzelce. No i masz ci trójka miecz. No to w związkach co? Zawód, zdrada. Tak, waga się tutaj rysuje też i <clears throat> odcięcie. Czyli tutaj mogą być zakończenia, zakończenia. Mogą przyjść pisma z urzędu, z sądu. No to w związkach, w miłości wchodzi. I proszę, i po raz kolejny królowa mieczy już tam się wcześniej pokazała. Tutaj, chociaż o to nie pytałam, tutaj jedna historia się cały czas się rysuje, tak? Bo jednak zwróćmy uwagę na to, chociaż robimy rozkłady osobne co do miłości, co do zdrowia, co do co do pieniędzy, co do finansów, to jednak wszystko się łączy w jedno, w jedną historię naszego życia, które właśnie ja opowiadam w czytaniach. Dlatego też nie lubię rozdzielać y, pomiędzy tym a tym, bo to się klaruje w jedno. <clears throat> Królowa mieczy, czyli sprawy urzędowe, prawne, tak, zakończenie tego. Z taką osobą mieć, możecie mieć do czynienia lub z, z taką osobą po prostu, która już nie darzy was uczuciem, dochodzi do odcięcia, bo widzicie, jest karta wieży. <coughs> Przepraszam was. Jest karta wieży, tak. Widzicie tą trumnę tutaj, te monety w trumnie. To jest coś umarło. Tutaj coś umarło i to jest zebranie tych wszystkich tych z przeszłości. Te co zebrane były, te pieniążki, one idą do budowania już czegoś nowego na przyszłość. Bo to jest zakończony, zakończenie tego cyklu. Dopowiemy, ale już ja widzę. Ja widzę, ja czuję. No. Wy cały czas tkwiliście w takiej klatce, drogie strzelce. A no widzicie, tam wieża, tu wieża. Co tutaj dużo mówić i to jest zakończenie po raz kolejny tego cyklu i to jest osoba z przeszłości. Być może będziecie chcieli do niej powrócić i po raz kolejny ta walka wewnętrzna, ale wy cały czas tkwicie w tej klatce mentalnej, sami się siebie sabotujecie, tak, że być może uda wam się powrócić, uda wam się odbudować, a tu jednak, no nie, bo jak jest karta wieża pokazana i ta osoba już może e, planuje sobie nowy początek, nowe życie, ale być może już z kimś innym bez was, to no niestety.
Teraz zobaczymy, jak tam u Was w finansach. No, jeszcze rycerz buław się odwrócił. Rycerz buław to jest taka osoba za, o zapalczywym charakterze, tak? E, zapalczywym charakterze i jeszcze dwójka mieczy się pokazała. Jeśli chodzi, będziecie tak, e, będziecie dużo mówić, mało działać. Albo na odwrót, tak? Działać nie, nie, tutaj jest więcej gadania, mało, yy, mało robienia. Rycerz buław, on działa tak spontanicznie, tak nie zastanowi się, yy, tak działa z pasją, by coś osiągnąć. Ma tysiąc planów na minutę, tylko że jedno zacznie yy, i nie skończy. To też jest taki słomiany zapał pod tym względem, jeśli chodzi o pracę, o nowy ten, a tutaj pokazuje się kapłan, yy, władczy, no, karta cesarzowej i sądu, czyli tutaj pod względem, e, jeśli chodzi o finanse, tutaj mogą być sprawy właśnie załatwiane z finansami e, drogą sądową lub urzędową. Tak i tu w ósemce mieczy wy cały czas jesteście w takich blokadach. A co? Dlaczego? Bo wy giermek kielichów, taka niedojrzała energia, jeszcze taki pan z buławą, który musi wszystko spróbować, bo ma dużo do wyboru, tak? Energia ryb się rysuje i wy po prostu nie widzicie, co się dzieje. Albo udajecie, że nie chcecie widzieć. Udajecie, że nie chcecie widzieć. I żyjecie tu i teraz chwilą. Tak, zranione serce. No to jednak zawód, tak? Bo wy macie swoją strefę komfortu, wam jest tak wygodnie, albo z taką osobą macie do czynienia, drogie strzelce, która jednak ona po zranieniu woli wyruszyć i żyć sobie na luzie i nie ma zamiaru tego zmieniać. I to jest taka niedojrzała energia, chociaż to też jest spełnienie marzeń, tak? No ale w karcie Hierofanta tutaj jest pokazane w Królu Buław, że tutaj będzie coś działane dalej w tym kierunku i pozostawienie tego wszystkiego, bo to jednak was raniło. No i na koniec wynik i rada, drogie strzelce. Ale u was normalnie ogniście, a zarazem tak trochę i smutno. Smutno, tak przytłaczająco. Władczyni mi się odwróciła, czyli cesarzowa. To wasza partnerka, matka lub szefowa, tak? Ale ja tutaj widzę jeszcze, być może będziecie chcieli osiągnąć nowe plany, nowe cele, macie propozycje pracy, po tej, w tych dwójce pentakli pokazują się nowe możliwości. Być może mo-, możecie mieć ofertę dwóch prac, tak, w dwóch miejscach, tylko że u was jest takie niezdecydowanie, czy brać to, czy nie brać, żeby osiągnąć, tutaj jest pokazane budowanie tej stabilizacji, a tutaj proszę jeszcze, to jest wasza karta, w wyniku karta rady, to jest dążenie, tak, ósemce buław to jest Działanie, działanie, kontakt, żeby po prostu zmienić, tak, żeby osiągnąć, widzicie, działania w, w, w kierunku cesarzowej, być może waszej partnerki, żony, z którą tutaj być może która was zraniła lub wy ją zraniliście, to już sobie dopasujcie. I karta transformacji śmierci, albo to się zakończy, albo będziecie chcieli po prostu to odnowić. I wy w tym kierunku będziecie działać. Taki jest wynik tego czytania. A jeszcze kartę rady. Drogie strzelce, karta rada. No, a z pentakli. Po czymś, co umarło, zbiory z przeszłości, tak? No i po raz kolejny król buław. Wy będziecie działać z pasją dalej, będziecie uparcie dążyć do celu, żeby odzyskać to, zbudować coś nowego, tak? Ale tu jest piątka, po raz kolejny kielichów i zakończenie cyklu się pokazuje, szóstka, tak? Bo to jest z przeszłości, zakończenie czegoś z przeszłości w karcie świata. Świat się otwiera do nowych możliwości, by osiągnąć, może ruszycie do przodu po prostu, tak? Żeby była ta równowaga w braniu i w dawaniu, żeby mieć to wszystko, żeby poczuć tą stabilizację, ale tu wasie y, przede wszystkim y, pentakli będziecie dążyć do tego. Jak również będziecie chcieli wrócić, albo ta osoba będzie chciała wrócić do Was w przeszłości. Ale to będzie dla Was męczący tydzień. <laughs> Ale Inez karty Wam dała, nie? Ale Wam dałam karty. Co ona Wam tutaj wyczytała? No właśnie, zranienie, po zranieniu, uleczenie tego serca. I tu co? Tutaj nie ma uczuć, prawda? Tutaj będzie bardziej pod względami finansowymi. Tutaj cały czas finanse się pokazują i Wy po prostu będziecie w tym kierunku dążyć, żeby osiągnąć nowe cele i żeby rozpocząć coś nowego, nowy projekt i wszystko co nowe, ale to też jest energia niedojrzałej takiej energii, taka energia niedojrzałej energii, ale powiedziałam, żeby po prostu nieodpowiedzialnie nie podchodzić, jeśli chodzi w kwestiach finansowych. I w ósemce pentakli jednak obrać sobie tą strategię, bo to jest w ósemce pentakli, no proszę, no planowanie. I co? Oszustwa, kłamstwa? Pod tym względem będziecie chcieli lub ktoś będzie chciał y, od Was zebrać jakieś pieniążki. Uważajcie, bo to jest coś robione w tajemnicy, prawda? No, bo to jest zakończenie. No, cesarz.
No właśnie. Uważajcie, co robicie i y, komu ufacie, wchodząc w jakieś interesy i załatwiając jakieś papiery urzędowe, bo y, możecie wpaść i czytajcie wszystko drobnym druczkiem, jeśli cokolwiek podpisujecie, bo możecie być za tym stratni. Mhm. Nie róbcie przede wszystkim nic spontanicznie, bo tu też jest pokazane z jakimś wyjazdem. Wy będziecie chcieli gdzieś wyjechać, być może za granicę do nowej pracy, tak, i tutaj będzie jednak konflikt wewnętrzny z tym związany, bo osiągnąć tą stabilizację. A tu jeszcze rysuje się oj, toksyczna energia i taka walka wewnętrzna z podjęciem tych decyzji. No, ale decyzje należą do Was, także życzę Wam, aby były podjęte yy, korzystnie dla Was. Pozdrawiam Was i udanego tygodnia życzę. Hej!